Najpierw pokażę Ci e, ułożenie rąk w tej pozycji. E, Pokażę to z ziemi. Zaczynamy pozycję z pozycji krucyfiksu, a następnie nasze ręce układamy w ten sposób, aby jedna była wyżej, druga była niżej. Dolna ręka jest zgięta, górna ręka jest wyprostowana. Rurka będzie szła mm, pomiędzy naszą klatką piersiową. Wykonując tą pozycję, łokcie kierujemy do wewnątrz i próbujemy uzyskać trochę taki ruch podciągania się, tak? Czyli nie wisimy, tylko podciągamy się delikatnie do góry. Próbujemy zrobić y, aktywną pozycję. Czyli y, żeby zacząć, musimy potrafić krucyfiks, czyli zaczepiamy sobie nogi, puszczamy ręce. Jeśli prawa, prawa noga jest u góry, to ona będzie zostawała na rurze. Chwytamy basic, musimy zrobić tutaj troszkę miejsca, czyli podciągnąć pupę do góry. Następnie ściągamy łokcie do siebie i puszczamy tylną nogę za głowę. Pozycja jest w wygięciu. No i trzymamy ją głównie na haku oraz na rękach. Wracamy przez invert. Hop. Pokażę Wam tą pozycję jeszcze z innej perspektywy, tak żeby było widać moje ręce. Czyli zrobię krucyfiks teraz tyłem. Hop. Prawa ręka idzie do góry, lewa ręka idzie pod spód. Ściągam łokcie, odciągam nogę. I teraz jeśli macie duże gięcie, można zjechać kolanem w dół i zrobić tą pozycję bardziej wygiętą. Hop.